No.
sześćset dziewięć.
No.
sto sześćdziesiąt. cztery, pięć, trzy.
Właśnie wyglądają.
Ej, bo tak się zachowujecie, jakbyście chciały, żebyście, żebym was zabrała gdzieś na wakacje. Przed wakacjami nam to mój numer.
No wiesz, my wiemy, że to biznes kręcić to.
Ej, bo Maja, my mieliśmy wpaść do ciebie na działkę na grilla, nie wiesz?
Ja nie mam działki. Aha, do domu, w sensie do ogrodu. To nie jest działka.
No tak.
sześćset dziewięć. Nie nagrywaj tego, nie nagrywaj mojego numeru.
San jest głupia.
<laughs> Już mam nagrany.
Bo jak widzę potem na, gdzieś na, na YouTubie, to sześćset dziewięć, sto sześćdziesiąt, cztery, pięć.
Nie, nie, dziękuję.
<laughs>
Ale nie, słuchaj, nie,
Chyba na pornotubę.
Widzę, Kasia, że znasz wszystko.
sześć, siedem.
Taki kicz, że po prostu sześć, siedem.
sześć, siedem. No sześć, siedem. Jeszcze raz.
No jest. Aha, jeszcze raz.
Fajny, no nie?
No wiem, ale tego nie widać niestety na tym filmiku.
Chuck Bass!
Jezu, wy jeszcze przeżywacie tego czaka?
Nie, tak nie widać.
I Chuck Bass. I Chuck Bass. A ja napisałam mojej koleżance, no nie, filmuj mnie.
A jesteś czerwona. No to jest takie światło, że jesteś cała czerwona. No teraz tego nie zobaczę. Teraz też jesteś czerwona.
Yy, napisałam Ewie, na, słuchasz mnie na laście?
A skąd wy się tam w ogóle wzięła ta
Słuchasz mnie?
Słucham cię, napisałaś sobie na laście.
Że ten, że moja nowa miłość to jest, że moja nowa miłość to jest y, Chuck Bass. No.
I love you, I love you.
Y, że moja nowa miłość to jest Chuck Bass i Edward Cullen i że